Uciekam od ludzi, to już raczej nieistotne. Znowu rozjebałem ciężko zarobioną forsę. To, co zarobiłem, to uczciwe jest moje. Mam wielki problem, no bo życie niewygodne. Codziennie pracuję i nie jestem chytry. Jedyne marzenie to jechać na Malediwy. Depresja tego nigdy już nie będzie, po tym gównie zostaje tylko puste wspomnienie. Jestem samotnikiem, no i uczę się na błędach. Wiele popełniłem, no ale już tak bywa. Byleby ich już więcej nie popełniał. Dalej robię kasę, no i to się nie zmienia. I to w sumie dla mnie już nieważne. Wychodzę z podziemia niż Hulk czy na rap scenę. No a dzisiaj cisnę sobie bekę z tych, co nie wierzyli, że będę stał na scenę. Ej.
Myślałem, że jesteś więcej warta, ale szkoda, w głowie masz te diamenty, przez co dobrze robisz loda. Pewnie przebieg masz cofany, spód rozjebany, jak Skoda, jak cię nie wyklepie on, bo mu nie starczy tygodnia.
Uciekam od ludzi, to już raczej nieistotne. Znowu rozjebałem ciężko zarobioną forsę. To, co zarobiłem, to uczciwe jest moje. Mam wielki problem, no bo życie niewygodne. Codziennie pracuję i nie jestem chytry. Jedyne marzenie to jechać na Malediwy. Depresja tego nigdy już nie będzie, potem głównie zostaje puste wspomnienie. Ona jest łatwa po WGMC. Z każdym dniem chcę mieć coraz więcej. Nie mam czasu, bo zarabiam pęgę. Po to, by na starość mieć swoje miejsce. Ona mnie chwyta za rękę. Chyba chce coś więcej niż tylko zdjęcie. A ja robię znowu te przejście.
I ustawiam się w kolejce.